Cześć, ja jestem Radek i ty oglądasz Obrót.
A ja Karol.
Dziś pokażemy ci wyjątkowy samochód.
Mercedesa C63 AMG 507 Edition.
Widać, że AMG.
Nie no, jest klasa sama w sobie, no to nie ma co gadać, no jest widać, że wyścigowa.
Od razu. Tak, no wygląda sportowo, diabeł po prostu.
Po prostu jest, no jest czarny, jest czarny. To nie ma co gadać, ale czarny to daje plus 10 do charyzmy.
Przede wszystkim. Tak, gangus taki, ten czarny grill, typowe AMG. Typowe AMG. No to odpal, no musimy posłuchać tego ryku.
No, jak trzeba, to trzeba, no słuchaj.
6.3, koniecznie, koniecznie.
6-3, o jest!
Daj mu na zimnym.
Daj mu.
Daj mu! Wolnych to cichutki taki jest, nie słychać, że AMG.
Cichutki, ale to możliwe, że jest jakiś eko, wiesz. No.
Już mu dajesz?
Poczekaj, bo może coś się przełączyło, cholera.
O, przełączyłeś coś teraz?
Zgasiłem.
To nie tam był, ale to nieważne, nieważne.
Dobra. Podobny, no.
Tak, czyli to teraz jest to.
Prawie ten sam.
Mercedes W204 C63 507. To nie jest ani wzór chemiczny mefedronu, ani kot na kajzerkę.
To jest Mercedes. To jest Mercedes.
No tak.
I w ogóle zagadka na dziś dla wszystkich. 507 edycja. Ciekawe, ile ma koni, bo to jest zagadka.
No, to ciekawe, bo tak ta nazwa.
Mercedes postanowił nam dać jednak taki znak zapytania.
508?
A widzisz, ale bardzo blisko, bardzo blisko, bo 507.
O, naprawdę?
A widzisz. Ta.
O, no. Niesamowite.
Piękna, piękna sprawa. To, że oni tu wepchnęli silnik z SLS-a, V8.
No, wyjątkowy dźwięk silnika, ale czy na pewno?
No właśnie, wydaje mi się, że to jest chyba elektryk, bo widzę głośniczki.
I tu są głośniki, prawda?
Dwa głośniczki, więc ktoś nam tutaj <laughs> nie to, że...
Takie wielkie jedno oszustwo. Praktycznie ostatni taki twór, no jeden z najbardziej szalonych pomysłów niemieckich inżynierów zaraz po wojnie błyskawicznej.
Tak. <laughs>
<laughs> Po Tygrysie 1. <laughs> To wspaniała konstrukcja, ale tak.
No tak, no.
Wow.
Wow.
<laughs>
<laughs> Wow, naprawdę. Niesamowite.
Jeszcze raz. No wspaniała rzecz, jakby Tu radio można wyjąć.
To jest fantastyczny jest ten dźwięk.
To jest niepotrzebne. Faktycznie, no można było się pomylić. No, wiesz, no.
Nie no, z boku to tak samo.
Tak samo jakby.
No, może trochę, a nawet nie, nawet chyba nie jest szerszy.
No właśnie, to też jest bardzo fajne w tym samochodzie, bo jeszcze no on jest pomiędzy AMG zwykłym, a tym, tam to już spoilery gigantyczne, od razu widać, że sport.
Black Series.
A tu to jest taki cichy killer, cichy zabójca, jak Chad.
Tak, ale różnica w koniach masz 10 koni mechanicznych. Ale między AMG a 507 Edition jest 50 koni różnicy.
To już jest duża różnica.
To już mamy akurat naprawdę spory przeskok.
Co się stało?
<laughs> Co się wydarzyło?
Co się stało? Małpa umarła, haharambę zastrzelili i się świat posypał.
Teraz mamy hybrydy. Mamy...
Elektryki, 4 turbiny, 2 litry.
Tak, człowiek na parkingu słyszy, że elektryk jedzie, klęczy, bo się boi, że już czas na niego nadszedł po prostu.
<laughs> Sąsiad cofa hybrydą.
<laughs> Już nie wiesz, czy już umierasz czy w tym momencie. A on po prostu kupił nowy samochód, to jest...
A to jest bezpieczne na parkingu. Widać i słychać.
Tak, zawsze usłyszysz. Myślę, że na pewno słychać. No właśnie, trzeba sprawdzić, jak to wygląda
Tak. Zobaczmy, o co tyle hałasu i co robi tyle hałasu.
i co robi. O, cieplutko. W ogóle ciekawostka, maska jest tak naprawdę taka sama jak Black Series.
No.
W AMG tego nie masz. Tak. Czyli mają aluminiową i dziurawą.
Kto to stworzył?
Pascal Hummel.
Pozdrawiamy, pan Pascal, ja, Grüß Gott.
Pozdrawiamy, ja. Ja Mercedes AMG Germany.
Bardzo ładna robota, świetne wykonanie. Super, super.
610 Newta.
Uuu, no to powiem ci, opony to trzeba zmieniać co 3 dni.
No, myślę, że tak. <laughs> Myślę, że na pewno to jest...
10 newta, 507 koni. Czuję, że popełniłem błąd, zakładając jasne spodnie. <laughs> No.
To jest, może wyrywać z kapci, naprawdę.
<laughs> Jesień, liście.
To jest, myślę, że niebezpieczne auto.
Wow.
O mój Boże!
Wow.
Fantastyczny jest ten samochód.
To...
Przysięgam, to jest zajebisty samochód.
No, mam ciarki. <laughs> Jest dosyć ciepło.
No. Ludzie kupują elektryki i mówią, że są bogaci. Jakby, Boże.
No nie, typ jeździ Teslą.
Jezu, i robi taki...
<laughs> I jest fajnie. Fajnie, na pewno fajnie.
Fajne, ale super, tak. I to jest taki, to jest uśmiech przez płacz, naprawdę. I się...
Tak.
Ale kupiłem drogi, drogi. Naprawdę.
Dobra, mamy troszeczkę miejsca, to może... O, <laughs>
No, to nie jest z głośników.
No buźka się sama cieszy po prostu.
Buźka się cieszy.
Jest sztywno, no ale te opony, bardzo niski profil, jakby tej gumy to jest tyle co na prezerwatywie tak naprawdę. 19-calowe felgi. Zwykłe AMG ma 18, tu są większe. Zanim zdążysz powiedzieć C63 W204 507, to już tracisz prawo jazdy, jesteś już w innym województwie w ogóle.
No tak. <laughs> Dźwięk podobno katalogowo to jest 74 dB.
Szkoda. Mhm.
ChatGPT przypisał to do dźwięku budzika.
<laughs> O tak.
<laughs> Także nie wiem, w którym momencie.
Uuu, pięknie. I do 120. No jest, ale bym się tunelem jakimś przejechał, teraz po prostu szyby otworzył.
No.
I potem wysiadam. Co?
<laughs> Trzeba, jak przygazowujesz, usta otworzyć, jak przy ataku dronu.
Co mówiłeś? A,
<laughs> To,
żeby nie wysadziło bębenków.
tak, trzeba usta otworzyć. Bo...
Wiesz w ogóle, ile on pali, jak się mocno nim jedzie? Bo się właściciel mówił, że ostatnio jak używał, że tak powiem, całego obrotomierza.
Znam katalogową wersję.
Ile w katalogu?
20 litrów w mieście.
No to tam wyszło 27, starczyło baku na 200 km.
No to 7, no to tak mój samochód, tak.
7, 7, <laughs> tak.
<laughs> To 7, tak, to 7, no.
Zaraz wjedziemy w teren zabudowany, ale <laughs> tam nie ma odcinkowego pomiaru.
To prawda.
<laughs>
I jesteśmy na autostradzie niemieckiej, oczywiście, że tak.
Tak.
O mój Boże.
Tak ładnie, miarodajnie, nie jest tak, że tak wrzyna w fotel jak w elektryku, także jest...
Nie no, ja mam odczucie, jakbym jechał na Hyperionie w Energylandii po prostu, przysięgam.
Ale...
Tak mnie wcisnęło teraz w fotel, ja miałem normalnie płuc... O mój Boże. Jeszcze teraz mamy z górki, to już w ogóle jest po prostu...
Tak, to już hamujemy. Fenomenem jest też to dla mnie, że to jest kupeta, ale to wychodziło też w sedanie i w kombiaczku.
Tak.
Mogłeś sobie kupić małe kombi, rodzinne samochody praktycznie, no może nieco szybsze, tam 507 koni.
No, rodzinne samochody, nie? No, rodzinne, no. Oj, ale to wiadomo, dzieci szybciej do przedszkola czy do szkoły zawieźć, to się zawsze może przydać. To naprawdę człowiek wstaje, chciałby mieć świeże bułki
Przywieziesz jeszcze ciepłe.
piecem niemieckim.
Piecem niemieckim, najlepsze Niemcy robią najlepsze piece.
Najlepsze niemieckie bułki. <laughs>
<laughs> Kaiserke.
No, Kaiserken! No jest cięższy ten samochód od SLS-a, ale coś za coś. I jakby w SLS-ie ja nie usiądę z tyłu, albo dzieciaczka nie posadzę z tyłu, a tu posadzę, bo mogę.
No coś za coś. To prawda. I w mniejszych pieniądzach.
Mniejszych, tak, mniejszych.
4 osoby pojadą, a w kombi jeszcze byś sobie, wiesz, na wakacje jedziesz. Tak samo szybko, w mniejszych pieniądzach.
Tak samo.
No SLS-y przereklamowane.
Tak jest wypolerowany jeszcze, że odbija wszystko, refleksy są, więc to po prostu... No nie widać tego samochodu, tylko przyspieszy.
A to bo to jeszcze jest dodatkowa zasługa firmy Ramigowax.
No to właśnie, no.
Detailing, najlepszy na mieście, samochody wychodzą po prostu lepsze jak z fabryki.
<laughs>
Widać, widać po prostu.
Ja się prawie ten samochód potknąłem, tak się wypolerowany jest, po prostu prawie przezroczysty jest po prostu.
Tak. Ale troszeczkę tego znaczka nie widać przez to, że jest radar.
No, czuć niemiecką siłę tutaj, naprawdę, to jest radar.
Niemiecki piec, radary, coś tutaj.
<laughs> Oni tu są przygotowani, mamy, wiadomo, celownik.
To jest agresor, ale jak się po prostu spokojnie jedzie, to to jest zwyczajny mruczek.
Kieciutko.
Naprawdę.
To prawda.
4,2 sekundy bodajże do setki.
No, ale powiem ci, jakby jak dodajesz tego gazu, jest taka symfonia pięknych dźwięków, wgniatania fotel i wszystkiego, że nie liczysz tych sekund, nie? I na światłach w lewo będzie.
O mój Boże, w lewo.
Mhm.
Dobrze powiedziałeś, bo <laughs> jeszcze 2 sekundy później już bym był za światłami, nie?
<laughs> Tak, to już byśmy byli w Sochaczewie.
<laughs> Ale jest fantastycznie. Jezus Maria.
Marzenia się spełniają. Fundację muszę fundację założyć.
Marzenia się spełniały.
<laughs>
<laughs> Wysłałem SMS-a o treści pomoc i dostałem po prostu <laughs> okazję. Przejechałem się takim Mercedesem. Jechałem kiedyś chyba najszybszym samochodem, jakim jechałem, to była Tesla.
O.
I ja tam się śmiałem, że tam jest instant, wiesz, naciskasz i jest strzał.
Tak, to jest brutalne.
<laughs> To jest, no to jest lepsze.
No to jest lepsze.
<laughs> To jest znacznie lepsze.
Nie ma, tam
Ale do odcinkowego mamy kawałek.
do odcinkowego mamy kawałek. Wow! Ależ to jest przepiękny dźwięk.
<clears throat> Najczęściej widzę, że jak widziałem w różne wyścigi, to że kierowcy przyspieszają, bo wiedzą, a ja jak przyspieszam, to sam czuję zaskoczenie, że tak szybko przyspieszam.
<laughs> Tak.
Naprawdę, to jest stabilny jest ten samochód i taka żaba.
Stabilna żaba, precyzyjny.
Stabilna, tak, taka żaba. To.
No cudownie. Po prostu aż się, nie da się nie uśmiechać, no.
<laughs> Nie, fantastyczne. Nie, myślę, że tutaj naprawdę ponad 300 to spokojnie by pojechał bez tego kagańca.
No spokojnie. Ten litraż, ta moc, to tak. Masz te wrażenia naprawdę z wyścigówy, bo z wyścigówy masz silnik, z SLS-a, mega sportowego, pięknego samochodu, a nie jesteś, wiesz, stłamszony, taki malutki jak w Porsche czy w Ferrari, tylko możesz naprawdę w komforcie się rozsiąść i nadal mieć te same wrażenia.
SLS tak. Ja mam wrażenie, że w SLS-ie ten silnik, no jest, że jest fajny i to wszystko wiadomo, tylko on nie pasuje.
No.
On nie pasuje, bo...
Do SLS-a?
No bo słuchaj, tutaj jest, masz super, masz taką kanciastą, on jest taki kanciasty, on jest sportowy, on jest wyrywny, a tam SLS jest taki gładziutki, taki majestatyczny, to, że on...
Tak, tak. Ładniutki. Hybryda by się przydała.
Tak, no. <laughs>
Nie takie brutalne V8, nie?
Tak.
No, <laughs> jak wrażenia.
Ja po jeździe <laughs> samochodem cały czas mam nogi z waty. Przysięgam, jest wrażenie, ale oczywiście to wszystko pozytywne, bo naprawdę moc pod tymi pedałami to jest...
Coś w tym jest.
<laughs> <laughs> Ale pod tymi pedałami też.
To kolarze tak mówią, <laughs> podobno też.
Gdyby nie palił,
No.
No trochę pali, tak, no.
Tyle, to ten samochód bardzo chętnie bym sobie jeździł po bułki, tak zwane. Po bułki bym tym samochodem chętnie jeździł.
Powłóki, tak. I jeszcze gorące by były.
A teraz jest niestety tak, że po bułki pojadę, wrócę i muszę zatankować.
Też jest fajną inwestycją, bo tak, wrzucisz hajs do banku, no i no, nic nie robisz, tam sobie rośnie.
Nie.
A tu czasem się przejedziesz, ale prawdopodobnie jakby o tyle, o ile wartość samochodu wzrośnie, to tyle wydasz na paliwo, ale jakie masz wspomnienia i przeżycia.
Tak.
No polecam w szczególności matkom z dziećmi. Isofix jest z tyłu, można wstawić wózeczek.
Można oczywiście.
Szybko do przedszkola jeździć. Wspaniały wóz na co dzień trasy.
Tak, ale skonsultujcie się z lekarzem i farmaceutą, gdyż każdy ten samochód może zagrażać twojemu życiu lub zdrowiu. No,
A teraz no, musimy się przejechać. Poprosimy o nową C-klasę w AMG, to chętnie zobaczymy, porównamy.
to zweryfikujemy. Panie Mercedes, albo do tego pana Pascala Hummela, który zaprojektował może.
Ma pan coś tam jeszcze na hali?
<laughs> By pan podrzucił?
No, zobaczymy, no, jak tam linia.
Jak najbardziej. <laughs> Teraz zrzuta na paliwo.
Ile masz?
Nie mam.
Ja mam dwa leje rumuńskie.
Ja mam kartę Witaj. Może jakiś kupon na hot doga przy okazji przy tankowaniu będzie.
Ty, a musimy zatankować, bo przecież dam mu kupon na lotka, może wygra.
Eurojackpot może się trafi. 5 groszy.
Dobra, pożyczę od żony.
Zadzwonimy do Pociana może. Chwilówkę.
Bociana. Dobra, to jedziemy.